Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Transformers to ukryta moc. Kołacze mi to w głowie, kiedyś była chyba taka kreskówka, gdzie było takie podsumowanie, taka sentencja, taka sekwencja wypowiedzi. W każdym razie jakiś czas temu wydawnictwo Hachette zaproponowało nam kolekcję Transformers, kolekcja G1. Ja ten komiks na przykład wypożyczyłem w bibliotece, czyli kolejny odcinek przeczytany w bibliotece. Kilka tomów jest w sekcji dla dzieci i młodzieży. Jak to kolekcja? Twarda oprawa. Tutaj generalnie mamy numerek kolekcji, jakaś panorama się powoli tworząca i informacje, co zawiera ten komiks, że zeszyty Transformers United States od 1 do 4 i Transformers UK od 9 do 21. Cóż, na początek parę spraw technicznych. Sekcja dla dzieci i młodzieży, tak jak mówiłem, kilka rzeczy. Format jest troszeczkę kwadratowy, czyli nie jest to taki klasyczny układ komiksu superbohaterskiego, jak na przykład czy innych kolekcji bohaterów i złoczyńców, czy coś takiego. Troszeczkę bardziej kwadratowy, nie aż tak jak był to swego czasu Conan. Mamy troszeczkę wstępów i zaczynamy. Ci, co lata temu czytali te MSMiki, mogą mieć wrażenie, że gdzieś już to czytali. Wcale mi się nie zdziwił, gdyż te pierwsze zeszyty, pierwsze cztery zeszyty w Polsce były, albo przynajmniej mam wrażenie, na pewno była ta okładka. I wydaje mi się, że tą historię kojarzę, tym bardziej, że w pewnym momencie pojawiali się tutaj klasyczni bohaterowie ze świata Marvela. Teraz wam to pokażę. Tutaj było właśnie złapanie gościa. O, proszę, proszę. Widzicie? Ale tu jeszcze będzie wcześniej gdzieś. Gdzieś tu jeszcze byli dziennikarze, ale chyba ich nie złapię w tej chwili. W każdym razie jest tutaj... A, tu są. Masz tutaj Nicka Fury, mamy tutaj Nicka Fury'ego, mamy tutaj Robiego Robertsona, czyli gościa z Daily Bugle. Tutaj mamy samego Spidermana. I sam Spider-Man wplątuje się w walkę między Autobotami i Decepticonami. No bo właśnie, co to jest Transformers? Transformers to jest seria komiksów na podstawie najpierw zabawek, nie wiem, czy były najpierw komiksy, czy najpierw bajki. Jakiś czas temu były też filmy. W każdym razie to są roboty, które mają zdolność transformacji, czyli przekształcania się w jakieś rodzaju pojazdy, inne sprzęty. Po przeniesieniu się na Ziemię, bo zaczęli swoją wojnę na Cybertronie, na skutek, czyli ojczystej planecie, na skutek pewnych działań znaleźli się na Ziemi i początkowo uznali, że dominującą formą życia Są maszyny, więc nazwijmy to zeskanowali wzorce i od tej pory się zmieniają w to, co jest na Ziemi dostępne. Na przykład Optimus Prime jest ciężarówką, Starscream i wiele Decepticonów jest różnego rodzaju pojazdami latającymi, maszynami latającymi. Co ważne, jeżeli chodzi o te komiksy, tutaj mamy dwie strony. Autoboty, Decepticony, to są początki. Mamy złe Decepticony, dobre Autoboty i one się piorą, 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 próbują przede wszystkim pozyskać ziemskie paliwo jako coś, co jest zupełnie najistotniejsze, ponieważ bez paliwa maszyny nie działają. Ale dobra. Okazało się, że tymczasem w Wielkiej Brytanii ktoś tworzył komiksy zupełnie inaczej. I samo przejście już między tymi zeszytami pozwala zauważyć, że mamy zupełnie inny styl graficzny, taki bardziej malarski. Do tego historia jest bardziej ludzka, to może złe słowo. Inaczej określę. Tam mieliśmy fabułę, narrację śledzoną głównie przez ze strony robotów, Autobotów lub Decepticonów. Natomiast tutaj mamy perspektywę ludzi, gdzie roboty, Autoboty, Decepticony czy coś takiego to są jakąś legendą, jakimś mitem, że coś gdzieś kiedyś było. I pewnemu chłopakowi wydaje się, że coś gdzieś tu się pojawia. Ale na początku nie jest w stanie ocenić, to znaczy, czy to mu się śni, czy to jest faktycznie prawda. Ale okazuje się, że coś jest pod ziemią, pod zamkiem i muszą po prostu ludzie, że tak określę, to wykopać, co powoduje pewnego rodzaju zamieszanie. Ogólnie historia jest bardzo klimatyczna. Następnie kolejne zeszyty w wersji brytyjskiej o czymś innym opowiadają. I tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, to było właśnie motywy rywalizacji takich bardziej, to był pojedynek, jeśli dobrze pamiętam, pomiędzy Starscreamem a wskazanym przez Optimusa Prime'a, czy zgłoszonym Autobotem, ponieważ który chciał się może nie tyle wykazać, co zmazać powiedzmy swoją plamę, czy tam niedogodność, czy coś, co tam sknocił. W każdym razie trochę knucia, trochę zdrad, ogólnie ciekawa opowieść, przy czym już te zeszyty mam wrażenie, że miały dużo, dużo, dużo więcej ciekawych rzeczy, ciekawych takich interakcji niż te pierwsze, które miałem, które były pokazane w tym W Stanach Zjednoczonych. Tutaj mamy kolejną opowieść Poszukiwacze Zaginionej Arki, o jakiejś legendarnej postaci z przeszłości i tak dalej. No i na koniec oczywiście okładeczki, parę opisów i tak dalej. Rzecz, która mnie na przykład zaskoczyła i na którą liczyłem, może jest w następnych numerach, to to, że w TM-Semikach były takie strony z bohaterami, czyli mieliśmy Optimus Prime, możliwości, zasięgi i tak dalej, w co się zamienia i tym podobne. To mi się bardzo podobało i fajnie by było, jakby to też miało tu miejsce. Więc na razie przeczytałem pierwszy tom, mam jeszcze kilka wypożyczonych. Zachęcam do odwiedzenia biblioteki. Jak lubicie Transformersy, to sobie sprawdźcie pierwszy tom. Od niego warto zacząć. Nic wybitnego, nic obraźliwego, po prostu taki pozytywny średniak. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.